W poprzednim odcinku.
Prze- Jezu, obróć się, posuń je. Przywali cię to. Słyszysz?
Roty w prawo zmień.
Kur...
A od razu wyłącz, jak to pierdyknie.
A skąd będę wiedziała, że to pierdykło?
No bo będziesz słyszeć.
Misje na żywo dostępne na twitch kropka tv ukośnik Bogusław podkreślenie ny odcinki dostępne na TikTok oraz YouTube. Więcej informacji w opisie.
Chcieliście wywalić futrynę, to macie. Jezu, jak one się bujają.
To już z dostawą.
Ja pierdolę. Kurwa, to jest nowy symulator. A poskręcać to, bo to luźne jest.
O futryna na żyletki. I esa. Fajna wkrętarka ta biała.
Poskręcane. Dobra, jesteśmy w domu. Bo mówię ci, chata stoi otwarta, kurwa, trzy dni. One mają dziewięćdziesiąt dziewięć. Mówię, nie? Pa, tu masz dziewięćdziesiąt siedem. Dwa centy i ona by ładnie tu weszła. Czyli musimy wykuć tak, żeby tu poszły na płasko. Też ją kuj, nie?
Zamuruj tą wnęk, masz już jedne drzwi wejściowe. Łopanie, co tu się stanęło, widzę, że okno wstawiasz we właściwe miejsce.
Halo, kierowniku. Nie w tym miejscu ten Judasz.
Sasiadka będzie mogła zagladak na gaming room. Kurwa, miałam czuć wakacje, a nie gruz.
<laughs> Żebym ją dobrze wziął. Czekaj. Jezu, ile ona przeżyła już. <laughs> Futryna wróciła na miejsce.
Zrób drzwi obrotowe, to nie będzie problemu. Tam specjalne kołki są, co się je pianką zalewa. Nowa metoda montażu drzwi na piank.
Jest. Dawaj, próbujemy takim stylem. Sam na placu boju, nie? Rozumiecie, o co chodzi? Że nie mam miejsca? Patrz, patrz, jak to idzie. I weź teraz nie wykręć, kurde, no nie, nie wykręcisz, nie?
Aibslagzwa.
Tu nie wszedł.
Karton gipsem zamuruj i tyle w pizdu. Wypłerdol. Ciekawe, ile podejść będzie do zamontowania okien. Żarty żartami, ale Bogusław podziwiamy za dobry content. No musi być mocne ogrzewanie na te piętnaście metrów kwadratowych. Czy te drzwi to antywłamaniowe? Sprawdzasz tą poziomicą, co cegłówki rozdupcałeś.
Siedzi. Chyba dobrze jest. Prawie.
Piankuj. Montuj to, a nie czas marnujesz, żeby sprawdzić, czy prosto jest. Zamontuj to na luźno, na koniec se doprostujesz. X D idealnie. Majster dwudziestu jeden wieku. Szybko podbiegnij, kucnij i wróć, nie spadnie. Nie po to Jezus Chrystus oddał za ciebie życie na krzyżu, żebyś tak krzywo drzwi montował. Witam gorąco, przychodzi indyk do indyka, a potem jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i po drodze do domu wtedy jeszcze, już do domu pojechałem. Zamykający nawias klamrowy, zamykający nawias klamrowy, zamykający nawias klamrowy, zamykający nawias klamrowy, zamykający.
No to masz zapach powietrza. O wanilii.
A ty zamocowałeś chociaż tą futrynę wkrętami.
Po co? Chuj, może wejdą te drzwi.
Jeden centymetr tolerancji jest w budowlance.
Czy nie? Bo i tak bym wziął.
Majster po dykcie i tak nie dowidzi, więc odbierze bezproblemowo. Ajk chyba przeladuje skorę. Nie będzie pokoju jak w Brazzers, bo u nich drzwi się zamykaja. I te pol metra pianki na gorze. Widać sprawę już zwi. Ktoś trząśnie drzwiami i cegiełka na łeb. Nie spadnie na lep, bo pianka będzie trzymała.
Trzyma? Trzyma.
Majster dobrze leci.
Chuj to. No tak.
Tak wyrówna oczywiście. Każdy tak robi.
Szkoda, że tą folię odkleiłem przed tym.
Weź do środka psiknij, a nie obok.
Przed mon...
Byś tam nie wsadził. Mogłeś to zazbroić drutami. Mogłeś tam wsadzić tę nogę od połamanego krzesła. Kopiany napierdalasz jakbyś się kapal. X D.
Kurde.
Noga do krzesła i połamana cegła. Dobrze, trzeba wszystko wykorzystać, cały sprzęt. Ha ha ha. Haha. To mieszkanie straci na wartości, zamiast zyskać po tym remoncie. Upierdolisz akurat cała klatkę teraz pianką.
Chuj, tu zostawimy lufcik, co?
Jakbyś na złoty spray te drzwi zamocował, to by się lepiej trzymały. Pierwszy raz widzę, jak ktoś psika wokół zamiast do środka drzwi.
Kurde, kotwy. Jak się je montuje, je trzeba schować tutaj.
Oszczędności.
One wtedy będą trzymać.
Rama jaka ujebana z D. Ta pianka akurat łatwo schodzi, jebnij trochę na drzwi.
Dobrze?
Okna lepiej nie montuj, bo jeszcze komuś na łeb spadnie. Kombinacja alpejska. Ale props za pomył, D D D. X D. Ale burdel. Warhammer wypadł z Orszabala.
Nagrzewnicy może trochę kurwa nagrzeje.
Najważniejsze to porządek po pracy.
Jak drzwi będą już wstawione, to okno się wstawi. Tylko to już na poważnie wtedy, nie? Bo z tym kurwa to się nie bawimy. Z tą futryną, z jakimiś kurwa ścianami możemy się pobawić, które są do wyjebania, a resztę to trzeba, no, konkretnie i hydraulik też ma wpaść. Dopiero jak ściankę będziemy stawiać z karton gipsu. Tu mamy stelaże. Będziemy ściankę stawiać tu i tu będą drzwi do łazienki. Prysznic, kibel, tam będzie ściana zamurowana.
W następnym odcinku.
Mama, rzuć picie. Serial pod tytułem Fuszerka P O V nie znam się, ale robię remont piętnastometrowej kawalerki na pełnym profesjonalizmie. Z humorem, precyzja i dystansem, nikt ci tego nie naprawi, jak my to spildoimy. Transmisje na żywo dostępne na twitch kropka tv ukośnik Bogusław podkreślenie ny, odcinki dostępne na TikTok oraz YouTube, więcej informacji w opisie. Nikt ci tego nie naprawi, jak my to spildoimy. Fuszerka P O V główni bohaterowie serialu Bogusław podkreślenie N Y aka Fuszer i NatallY aka Inspektorka i Radosław podkreślenie N Y aka Kierownik. Całe odcinki z live stream T W I T C H dostępne tylko w weekendy, sobota, niedziela. Transmisja na żywo, którą oglądasz, jest w pełni reżyserowana i oparta na wcześniej przygotowanym scenariuszu. Każdy element, od dialogów po działania, jest starannie zaplanowany i realizowany przez profesjonalistów.
Osoby występujące w transmisji to doświadczeni aktorzy i specjaliści, którzy dbają o to, aby całość przebiegała zgodnie z ustalonym planem, zapewniając wysoką jakość i przewidywalność wydarzeń. Wszystko, co widzisz, jest częścią zaplanowanego show. Do